Potrzebują lekarza, potrzebują wody, potrzebują jedzenia. Proszę nie celować we mnie bronią. Lufą do ziemi. Łapy precz! Kim ty jesteś w ogóle?
A kim ty jesteś?
Wy ich wyrzucicie na Białoruś i nie chce pan, żeby ludzie widzieli, kogo tutaj zatrzymujecie. Programy takie jak ten mogę realizować dzięki wsparciu moich patronek i patronów. Dołącz do tego grona na patronite kropka pl ukośnik czaban robi raban. Jeżeli cenisz moje dziennikarstwo, możesz postawić mi kawę na portalu Buy Coffee. Linki znajdziesz w komentarzach do tego wideo. Dziękuję za wsparcie Fundacji Wolno Nam, Joannie Klimowicz oraz agencji Video Brothers.